Dziś na warsztat biorę dobrze znany P E T G. Drugi filament to P E T G C F. Ten rodzaj filamentu możemy spotkać w zależności od producenta w różnym zakresie dodatku od pięciu do piętnastu procent. Mój filament ma dwanaście procent zawartości włókna węglowego. Producenci tych materiałów obiecują większą wytrzymałość, sztywność, lepszą odporność na odkształcenia termiczne oraz matowe, bardzo estetyczne wykończenie powierzchni. Używałem go już dłuższy czas, między innymi do drukowania części drukarki trzy D czy elementów mojej własnej maszyny do testowania materiałów, która właśnie dziś posłuży nam do sprawdzenia, co potrafią te filamenty. Trzecim filamentem, który dziś przetestujemy, jest nowość na rynku P E T G C F dwadzieścia pięć od biqu. To materiał, w którym zawartość włókna węglowego wynosi od piętnastu do aż dwudziestu pięciu procent, co czyni go jednym z najbardziej węglowych filamentów dostępnych obecnie na rynku. Dostałem propozycję przetestowania tego filamentu i od razu spodobało mi się ich podejście. Powiedzieli wprost: jeśli zdecydujesz się na stworzenie treści, dajemy Ci pełną swobodę twórczą. Chcemy tylko szczerej opinii. I właśnie tym mnie przekonali. Chcę to jasno zaznaczyć. Nie podejmuję żadnej współpracy, która w jakikolwiek sposób ogranicza moją swobodę w przekazywaniu zarówno zalet, jak i wad testowanych produktów. Sam najbardziej cenię twórców, którzy są szczerzy i autentyczni i właśnie taki standard chcę trzymać również u siebie na tym kanale. Jeśli coś w moich filmach chwalę, to tylko dlatego, że sam tego używam albo spokojnie poleciłbym to dobremu znajomemu. No dobrze, skoro mam wolną rękę i pełną swobodę, to lecimy z testami. Zobaczymy, ile z tego marketingu przekłada się na rzeczywistość.